Witajcie, z tej strony Akademia Kodu. Bardzo często właśnie pytacie, jakie są wymagania odnośnie juniorów, czy też już midów, jeśli chodzi o programistów Java. I teraz bardzo często też dostajecie głos od swojego znajomego, który mówi wam, nauczcie się tego, później inny, inny znajomy mówi coś innego, przeglądacie oferty pracy, jeszcze widać coś innego. Więc tutaj dla was zrobiliśmy takie zestawienie, w którym właśnie pokazujemy, jakie umiejętności faktycznie są wymagane po przeanalizowaniu stu ogłoszeń o pracę, z tego siedemdziesiąt procent to stanowiska juniorskie. I tak naprawdę znowu, tak jak my rozmawiamy też i, i z firmami, trochę ten znowu obraz wygląda inaczej, więc no ten rynek I T jest bardzo skomplikowany, znowu każda firma ma trochę inne wymagania. Natomiast widzimy, że w stu procentach ogłoszeń pojawia się Java. I teraz, no oczywiście w niektórych ogłoszeniach, ja tutaj muszę spojrzeć, programowanie obiektowe jest, jest oddzielnie tak naprawdę jako wymaganie omówione, natomiast no tutaj my to interpretujemy jako, jako Java. Drugie takie wymaganie, które jest w pięćdziesięciu ofertach pracy, czyli widzimy, że nie, nie na wszystkie stanowiska tak naprawdę Spring jest wymagany na juniora, natomiast w pięćdziesięciu procentach pracy jest wymagany. S Q L też jest w pięćdziesięciu procentach ogłoszeń wymagany, natomiast znowu, no część pracodawców może to nie zawrzeć w ogłoszeniu, natomiast może być to dla nich oczywiste, że, że ten S Q L, bazy danych powinny być znane. Więc Hibernate znowu w dwudziestu dziewięciu procentach ogłoszeń jest wymagane, kolejne wymaganie, które jest na czwartym miejscu. Natomiast znowu część pracodawców znowu pisząc Spring, e, może mieć na myśli, że chodzi im tak naprawdę, e, już w założeniu, że też będziecie znać Hibernate'a, bo znowu no, ciężko tworzyć aplikację, e, w Springu czy bez bazy danych. E, Wyższe wykształcenie, no właśnie jak to jest, to też jest dużo stereotypów, teraz coraz więcej osób mówi, że są faktycznie wymagane w sześćdziesięciu, w szesnastu procentach ogłoszeń. Natomiast część pracodawców też, y, wymaga po prostu jakichś wyższych studiów związanych z matematyką, więc jeśli skończyliście też ekonomię, jakiś inny kierunek ścisły, to też jest jak najbardziej to poprawne. E, REST. REST też znowu, część pracodawców już tego, e, może, może nie pisać w ogłoszeniach, ale faktycznie, e, to przy Springu znowu może być zawarte. E, no i C S S, H T M L, e, no tutaj faktycznie wydaje się dość rzadko nawet się pojawia w tych, bo to jest, e, w dziesięciu do jedenastu procentach ogłoszeń, natomiast znowu, no jeżeli robimy w Springu, no to też trudno, żeby, żeby tego H T M L-a w projekcie tak naprawdę nie użyć. Więc tutaj później inne wymagania, tak jak widzicie, już są, już są tak naprawdę w, w mniejszości wymagań. Więc tak naprawdę taki obraz jakiś tutaj jest widoczny, to musicie się nauczyć Java, do wzorców projektowych, do programowania obiektowego, też już też, też najprawdopodobniej pisać testy. Testy też w piętnastu procentach ogłoszeń się pojawiają, natomiast znowu część pracodawców już dla nich może być to podpięte jako Java, że umiecie pisać po prostu testy jednostkowe. Więc trzeba się nauczyć Java, to jest jakby oczywiście podstawa, trzeba się nauczyć Springa, trzeba nauczyć się baz danych, trzeba się nauczyć Hibernate'a, trzeba oczywiście korzystać z Gita, natomiast tak jak widzimy, ten H T M L, JavaScript, jak na takim podstawowym pewnie poziomie trzeba znać, żeby, żeby dostać sobie tą, tą pierwszą pracę. Więc znowu, jeśli macie jakieś, jakieś takie swoje wyobrażenia, może, oczywiście możecie napisać też w komentarzu. Natomiast no to jest po przeanalizowaniu stu ogłoszeń losowych tak naprawdę, jeśli chodzi o wymagania właśnie większości na stanowiskach juniorskich. Często wysyłacie mi tak naprawdę jakieś przykładowe projekty na GitHubie i zazwyczaj w dziewięćdziesięciu naprawdę dziewięciu procentach one są niewystarczające, więc jeśli chcecie zacząć startować tak naprawdę na, na młodszego programistę Java, to musicie stworzyć jakiś projekt, tak naprawdę z naszego wymagania, z naszych obserwacji, rozmów, tak naprawdę organizacji targów pracy wynika, że na, to, na tą chwilę tak naprawdę cztery przykładowe projekty trzeba takie zrobić. Natomiast to, co jest ważne, to często wysyłacie po prostu projekty, które, nie wiem, przekopiowaliście z jakichś tutoriali, więc tu znowu dla pracodawców nie jest ważne to, że przekopiujecie sobie jakiś tutorial, natomiast ważne jest to, że wy sami ten projekt od początku do końca zrobicie. Mam nadzieję, że ten materiał jest wartościowy. Jeżeli byście chcieli otrzymać tego P D F-a, to też napiszcie komentarz bądź wyślijcie do mnie maila, to, to Wam ten P D F udostępnię. Trzymajcie.